Cześć, nazywam się Adam i witam Cię bardzo serdecznie w sekcji Spróbuj w Impro, czyli serii krótkich filmików, w których wraz z aktorami Teatru Lukla dzielić się będę z Tobą różnymi grami, zabawami i ćwiczeniami rodem z teatru improwizacji. Jeżeli nudzisz się w domu, szukasz jakiejś nowej inspiracji na nową zabawę, którą mógłbyś poprowadzić z dzieckiem, albo ciekawej formy na przerywnik lekcji, albo chciałbyś wyzwać swojego kolegę z pracy na jakiś nietypowy pojedynek, albo po prostu szukasz nowej formy rozwoju swoich umiejętności, takich jak podzielność uwagi, refleks, koncentracja, spontaniczność itd., itd., to ta seria jest właśnie dla Ciebie. No to zaczynamy! Dziś ćwiczenie, które rozrusza Twoje obie półkule mózgowe. Poprawi trochę Twoją koncentrację ruchową, a także rozgrzeje nieco krew. To świetna propozycja na poranne ćwiczenia, które rozgrzeją nie tylko mięśnie, ale trochę i głowę. Wystarczy 60 sekund każdego dnia, a już po tygodniu zobaczysz efekty. Ćwiczenie szalone ręce jest banalnie proste i składa się z trzech części. Pierwsza część to jest po prostu poruszanie prawą ręką w rytmie na dwa. W dół i w górę. W dół i w górę. Jest to po prostu banalne do bólu. Druga część. Druga część to jest poruszanie lewą ręką, odrobinę trudniejsze, bo poruszamy na trzy. W dół, w bok i w górę. W dół, w bok i w górę. No chyba nie można wymyśleć nic prostszego. No i etap trzeci. No i tu się zaczyna zabawa, bo trzeba pierwszy i drugi etap ze sobą połączyć i ruszać rękami w tym samym rytmie. Czyli raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. To chyba nie ma w tym nic trudnego, prawda? Spokojnie, na początku nie musisz się śpieszyć. To jest ćwiczenie i ćwiczenie musi trochę kosztować, więc ono może sprawić Ci odrobinę trudności. Więc zacznijmy powoli. Najpierw prawa ręka w dół i lewa w dół. Raz. Teraz prawa do góry, a lewa gdzie? Gdzie? No pewnie, że w bok. Ciach. Dwa. Teraz prawa w dół, a lewa? No oczywiście, że w górę. Ciach. No teraz banalne było. Prawa w górę, a lewa w dół, tak? Fuh. I ciach. I jedziemy dalej. Raz, dwa, trzy. Na początku powoli, przecież nigdzie się nie śpieszymy.
Poświęć na to tylko minutę. Zrób 2 albo 3 ruchy i wystarczy. Ale jak nabierzesz trochę pewności, to spróbuj trochę przyspieszyć. I trochę przyspieszyć, tak? Aż po tygodniu dojdziesz do sytuacji, że nie będziesz mógł się zatrzymać. Gwarantuję Ci, że jeżeli poświęcisz 60 sekund każdego dnia, to po tygodniu, dwóch będziesz śmigać jak opętany. I każda poranna zaprawa należy do Ciebie. A jeśli przyłapie Cię Twój kolega w pracy na to, że machasz rękami jak szalony, to załóż się z nim o dychę. Kto zrobi to ćwiczenie szybciej? Może się okaże, że można na tym zarobić. A co dalej? Co jeśli w mniej niż tydzień nauczyłem się tego ćwiczenia? To po prostu zamień ręce. I niech lewa idzie na 2, a prawa na 3. I spróbuj też zrobić to jeszcze szybciej. A jeśli chcesz jeszcze trudniej, to prawą zrób na 3, a lewą na 4. I spróbuj to połączyć. Najpierw powoli, a potem coraz szybciej. Mam nadzieję, że bawiłeś się równie świetnie co ja. Jeżeli chcesz więcej tego typu zabaw, to koniecznie zasubskrybuj kanał Teatru Lukla, polub nas na Facebooku i napisz w komentarzu, jak Ci się udało zrealizować to ćwiczenie. A może napisz nam, jakie inne ćwiczenia chciałbyś, abyśmy zaprezentowali. Widzimy się już za tydzień. Łapka w górę i do zobaczenia. Cześć! Czy może mnie ktoś zatrzymać?